Ja już jestem w hotelu w Krakowie, a tak naprawdę to pod Krakowem, tylko znowu zabawna sytuacja. Hotel, w którym miałem pierwotnie zostać przez cały pobyt, okazało się, że mam w nim zarezerwowany pobyt od jutra, tak? I dowiedziałem się już tego na miejscu, w recepcji i dowiedziałem się, że nie ma dla mnie miejsca, tak? Potem zaproponowano mi jeden pokój, yy, zaproponowano mi inny hotel, tam też nie było miejsca, więc musiałem na szybko, na gwałt szukać po prostu pokoju na dzisiejszą noc, bo nie miałem po prostu gdzie zostać, tak? I to mi trochę pokrzyżowało plany, bo musiałem krążyć po okolicy, jeździć, jeszcze się rozpakowywać, przenosić, musiałem, musiałem wyjeżdżać z, z, z parkingu i tak dalej. I to mi trochę zajęło czasu, trochę mnie też kosztowało trochę nerwów, a ja jako, że nie lubię za bardzo takich nagłych i gwałtownych, niespodziewanych zmian, to i tak uważam, że radzę sobie z tym całkiem nieźle. Jest po prostu zabawnie. A yy, jutro punkt dziewiąta zaczynam szkolenie z Dynamic Neuromuscular Stabilization, czyli w wolnym tłumaczeniu yy, dynamiczna nerwowo-mięśniowa stabilizacja. I miałem tak naprawdę powiedzieć, o co chodzi w tym szkoleniu i jakie są założenia tego szkolenia yy, w tej chwili, ale jestem tak wykończony i tak zmęczony i jest już tak późno, że zrobię to po prostu jutro. Dlatego teraz, jak tylko kończę nagrywać film, kładę się spać, bo przez te wszystkie zmiany, perypetie jestem po prostu wykończony. I do zobaczenia jutro. I jutro już samego rana wszystko Wam opowiem. Znaczy samego rana. Jutro prawdopodobnie wieczorem. Yy, wszystko Wam opowiem. Także do zobaczenia.
Witam wszystkich serdecznie, jestem po pierwszym dniu kursu D N S moduł A. I teraz tak, dzisiaj już jest znacznie lepiej, jestem w hotelu, w którym miałem pierwotnie być, więc tutaj już nie ma dla mnie żadnego zaskoczenia. Już obyło się bez większych niespodzianek, niespodzianki jeszcze były, ale pomniejsze, więc cieszę się, że już jestem tutaj, gdzie miałem, gdzie miałem pierwotnie być. I dzisiaj jestem już znacznie bardziej wypoczęty, mimo że po całym dniu kursu. I dzisiaj mogę Wam powiedzieć trochę więcej o tej metodzie, tak? Czy jak, jakby, jak lubi mówić prowadzący, o podejściu, tak? I jakby i samą koncepcję, i samo podejście D N S ja znam osobiście głównie od mojego znajomego Darka Prusika, tak? Pozdrawiam Cię, Darku, który pracował tą metodą na mnie. I w trakcie tej pracy ta metoda zaczynała mieć bardzo dużo sensu dla mnie, ponieważ ja widziałem pewne y, rzeczy, które były w mojej głowie niewyjaśnione, jeśli chodzi o moje ciało, a po tej pracy wiele rzeczy się wyjaśniło i tak naprawdę ma sens do tej pory, a ja tę metodę poznałem tak naprawdę rok temu. Yy, I byłem bardzo zafascynowany tym, co się dzieje w moim ciele. I tak naprawdę ta fascy-, ta fascynacja utrzymuje się do dzisiaj. A tak naprawdę o co chodzi w tej metodzie D N S? Otóż samo podejście D N S bierze pod uwagę rozwój kinegolo-, <laughs> łatko, rozwój kinezjologiczny dziecka, tak, w wieku od zera do tam czternastu mniej więcej miesięcy, od zera do czternastu miesięcy. I biorąc pod uwagę, jakby biorąc ten wzór, yy, pewnych wzorców ruchowych dziecka, my chcemy to przełożyć na funkcjonowanie dorosłego człowieka, no albo dziecka starszego, tak? Ale chodzi o to, że w rozwoju kinezjologicznym dziecka są pewne aspekty wzorców ruchowych, których my nie powinniśmy nigdy tak naprawdę zaprzepaścić w ciągu trwania całego życia.
I D N S dąży do tego, żeby te wzorce, które zostały zatracone, odwzorować i przywrócić, tak? Czyli na przykład, jeśli my y, mamy nieefektywny sposób stabilizacji obręczy brzusznej, tak? Jakby jamy brzusznej, tak? Bo na przykład wciągamy, wciągamy brzuch, czy na przykład mamy pozycję otwartych nożyczek, czyli miednica jest do, yy, do przodu zgięcia, tak? Czy żebra są wysunięte do przodu i nie ma tej efektywnej stabilizacji, to D N S dąży do tego, żeby to jak najbardziej unormalizować. A co ma na myśli, a co mam na myśli mówiąc unormalizować? Czyli żeby przywrócić równowagę tak naprawdę pomiędzy przeponą dnem miednicy, tak? I żeby w tych, żeby w tym środowisku przywrócić równowagę, tak? Yy, bo koncepcja bazuje, bazuje na... I to jest tak naprawdę wzorzec ruchowy, który u nas się yy, tworzy około trzeciego miesiąca życia, tak? I tak jak wtedy my to robiliśmy bardzo, bardzo naturalnie w drodze rozwoju kinezjologicznego, tak samo my teraz, czyli ja na przykład w wieku trzydziestu kilku lat, też powinienem mieć te wzorce obecne, te wzorce napięcia powinienem mieć obecne. Jeśli ich nie ma, to pytanie, dlaczego ich nie ma i jest istotne, żeby te wzorce przywrócić, tak? I sam moduł A opiera się na tym, jakby sam moduł A zakłada pracę na stabilizacji jakby w płaszczyźnie strzałkowej, tak? Czyli głównie na stabilizacji, jeśli chodzi o tułów, tak? W, w płaszczyźnie strzałkowej, czyli w leżeniu na plecach, w podporze, na przedramionach, w podporze na czworakach, w staniu i tak dalej, tak? W pozycjach symetrycznych. To jest jakby moduł A, ponieważ pozycje symetryczne są łatwiejsze od niesymetrycznych i dlatego od nich zaczynamy. I, i to tak naprawdę tyle. I jeszcze tutaj jest bardzo, bardzo istotna sama funkcja przepony, tak? Czyli w jaki sposób przepona pracuje. Bo mamy tutaj na myśli przeponę jako trzyfunkcyjną strukturę, która ma za zadanie między innymi oddychać, stabilizować i tak naprawdę funkcję zwieracza w okolicach przełyku, tak? Yy, bo przy nieidealnym jakby używaniu przepony i klatki piersiowej i w ogóle całego tułowia, to przepona będzie miała problem z nawet oddychaniem, bo jeśli będziemy angażowali górne części klatki piersiowej, to przepona nie będzie efektywnie funkcjonowała jako struktura, która ma dla nas oddychać, tak? Funkcję stabilizacyjną i do tego też potrzebuje tak naprawdę neutralnego ustawienia w całej, w całej osi kręgosłupa i klatki piersiowej i funkcję zwieracza, która jest, która jest, jest tak naprawdę pochodną tego, jak ona, jak ona się już ustawi w trakcie samej stabilizacji.
Yy, I metoda D N S ma dla mnie bardzo dużo sensu, ponieważ tam bardzo mocno przykłada się uwagę właśnie do tego, co się dzieje na samej osi, a później też dopiero bierze się pod uwagę, co się dzieje gdzieś w okolicach peryferiów, ponieważ yy, same ruchy kończyn, tak, one, one tak naprawdę nie powinny być zależne od tego, co się dzieje tutaj w całej osi, tak? Tylko to, co się dzieje w tułowiu, powinno być, powinno być autonomiczne i na tej bazie my powinniśmy budować funkcję samych kończyn. I kurs na razie przebiega bardzo, bardzo fajnie. O prowadzącym, o skrypcie powiem Wam więcej po dniu drugim, bo tam będę robił też podsumowanie, ale wyszło kilka takich bardzo złotych myśli, bardzo fajnych myśli, które już gdzieś tam za mną chodziły, ale których nie umiałem jeszcze do końca tak jasno sprecyzować, które sobie zapisałem tutaj w komputerze. I dzisiaj tak naprawdę była też mowa o tym, że biomechanika jest taka sama tak, tak naprawdę dla wszystkich. Czy ktoś jest topowym sportowcem, ktoś jest bardzo zawodowym i sprawnym sportowcem, yy, ktoś jest weekendowym sportowcem, a, a ktoś w ogóle nie uprawia sportu, tak? To pomiędzy tymi trzema osobami nie ma różnic tak naprawdę biomechanicznych, czyli wszystkie te aspekty biomechaniczne, ustawienia żeber, klatki piersiowej, miednicy i tak dalej, yy, to każda z tych osób podlega tym zasadom, tak? I to jest bardzo istotne. Nawet dzieci podlegają tym samym zasadom, co my, dlatego właśnie sama, samo podejście D N S wzoruje się też między innym, między innymi na wzorcach u dzieci, czyli biomechanika jest tak naprawdę dla, jest taka sama dla wszystkich. Drugim takim, yy, drugą taką myślą było, że postawa ciała reaguje na wszelkie zmiany patologiczne w ciele, tak? Czyli jak była jakaś operacja, jak był jakiś uraz, był ból przewlekły, czy była jakaś choroba, infekcja, czy zapalenie, to nasza postawa ciała będzie się do tego tak naprawdę adaptować, będzie reagować na to, bo nasze ciało będzie się ustawiało w stosunku do tego, co teraz się dzieje w konkretnym ciele, tak? Jeśli boli nas po prostu miejsce pooperacyjne, to będziemy chcieli je gdzieś tam chronić, tak? Jak będziemy mieli operację na kolano, to gdzieś ta inhibicja przez ból pewnych mięśni będzie, przez co będziemy musieli obciążyć inne części ciała, tak? Jeśli była jakaś infekcja dróg oddechowych, to nasza klatka też się będzie inaczej zachowywała i na przykład zesztywnieje, tak? Jak są jakieś zmiany nawet, nawet na poziomie psychicznym, to nasza postawa ciała też będzie inna, niż jakbyśmy byli zupełnie pewni siebie i bezproblemowi pod tym względem. Więc wszelkie patologie, które się dzieją w naszym ciele i na naszym ciele, będą oddziaływały na postawę ciała. To jest bardzo fajne, nie myślałem o tym nigdy w ten sposób, ale faktycznie ma to dużo dla mnie sensu.
Yy, I teraz tak, mózg tak naprawdę nie widzi mięśni, tylko widzi sam ruch, tak? Dlatego yy, podczas wskazówek, które, które dajemy pacjentom, nie używamy zwrotów proszę napiąć teraz mięsień ten, mięsień ten, a mięsień ten, bo mózg nie rozumie tego w tych kategoriach. To, to już też gdzieś wiedziałem, ale jest to jakby po, po raz kolejny yy, podkreślane, że my powinniśmy mówić do naszego mózgu i do naszych klientów pod kąt, i do, i do naszych pacjentów pod kątem ruchu, tak? Pod kątem y, motoryczności, tak? Czyli jaki ruch ma zajść, co ma się napiąć, gdzie to ma się napiąć, w jaki sposób ma się napiąć, a nie tak dokładnie, co konkretnie się tam napina, tak? Bo mózg rozumie ruch, a nie rozumie wyizolowanych, y, a nie rozumie pracy wyizolowanych mięśni. I bez stabilnego tułowia nie można odpowiednio zaangażować kończyn, tak? I to jest między innymi jedno, jedno właśnie z cech, co próbuję przekazać D N S, czyli przed podjęciem jakiejkolwiek pracy na stawach barkowych, na łokciowych, na kolanowych, biodrowych, skokowych, to żeby cokolwiek miało tutaj sens, to my będziemy musieli mieć bardzo mocną i stabilną bazę w postaci stabilnego tułowia. I dopiero na tym stabilnym tułowiu będzie można yy, wkomponowywać pracę kończyn. Bo jeśli, pra-, bo jeśli podczas pracy kończyn tułów będzie niestabilny, to te pracujące kończyny oprócz swojej pracy będą musiały jeszcze wykonywać pracę stabilizującą tułów, który nie będzie wiedział tak naprawdę, co ma ze sobą zrobić, tak? Przez co ta praca będzie nadmierna, przez co będą jakieś zmiany przeciążeniowe, tak? Dlatego przed podjęciem jakiejkolwiek pracy w obrębie kończyn my byśmy chcieli być bardziej ustabilizowani na poziomie tułowia, ponieważ wszelkie aktywności rąk czy nóg nie powinny nam wpływać na to, co się dzieje w obrębie tułowia, tak? Czyli wszelka praca, yy, w sensie tak naprawdę na tym module tylko, tak? Wszelka praca kończyn powinna, nie powinna, yy, jakby, jak, jakby to powiedzieć, nie powinna wyciągać tułowia ze środka centralizacji, coś takiego, tak? Ze środka stabilizacji, tak? I ostatnia rzecz, bardzo ważna rzecz, na której, yy, o której prowadzący bardzo dużo wspominał, że my tak naprawdę w tym wszystkim, co my robimy, w D, yy, co się robi w D N S-ie, to dążymy do centralizacji stawów.
Bo chodzi o to, że jeśli staw będzie w ustawieniu jak najbardziej centralnym, a centralnym ma, mamy tutaj na myśli, że wszelkie mięśnie otaczające ten staw są jakby w równowadze napięciowej i jeszcze rozumie się przez to maksymalny styk powierzchni kostnych ze sobą, tak? To są jakby cechy scentralizowanego stawu. To my dążymy do centralizacji tego stawu i budujemy ruch wokół tego, bo jeśli staw jest zdecentralizowany i my wtedy będziemy wprowadzać ruch, to pewien obszar na pewno zostanie w jakiś sposób obciążony, co będzie prowadziło do urazu, do patologii i w konsekwencji do bólu, tak? Ale jeśli my scentralizujemy staw i wprowadzimy ruch wokół tej centralizacji, to wówczas staw nie będzie miał tak naprawdę żadnego podłoża do tego, żeby powodować ból, tak? Ponieważ wszystko będzie obciążone równomiernie. I my tak naprawdę dążymy do centralizacji na module A, do centralizacji całego kręgosłupa w osi, tak? Od kości krzyżowej aż do głowy. Yy, I to są tak naprawdę takie główne cele i jakby przesłania, które ja wyniosłem po dzisiejszym dniu, a mówiliśmy dzisiaj bardzo dużo o samej koncepcji i uważam je za bardzo logiczne, bardzo sensowne i w kontekście mojej pracy z pacjentami, bo ja biorąc pod uwagę pewne aspekty D N S-u, które gdzieś wyszperałem w badaniach naukowych, ja już wprowadziłem pewne cechy tego podejścia do swojej pracy, to ma to dla mnie bardzo duży sens i efekty są naprawdę nieraz spektakularne. Wykorzystując przeze mnie tak naprawdę procent tego, czego się dowiem jeszcze w kolejnych dwóch dniach. Dlatego dzisiejszy dzień był bardzo owocny, bardzo dużo potwierdził pewnych myśli, ale też bardzo dużo usystematyzował te, tych informacji i tak naprawdę nie mogę się już doczekać dzisiejszego dnia, jutrzejszego dnia, gdzie będzie już znacznie więcej praktyki, bo dzisiaj było bardzo dużo teorii, a dopiero pod koniec, w tym ostatnim rzucie około dwóch godzin, było takie wstępne badanie oględziny, jakby sprawdzanie, w jaki sposób nasz tułów może kompensować i przejmować nieprawidłową postawę i nieprawidłowe wzorce napięciowe. Dlatego dzisiejszy dzień był bardzo owocny, nie mogę się doczekać na jutrzejszy i do zobaczenia.
So I
Tułów and then for the
Using all the time because for the so so two things you know, because the whole time because so
Witam wszystkich serdecznie po drugim dniu szkolenia Dynamic Neuromuscular Stabilization moduł A. Dzisiaj, drugiego dnia, było zdecydowanie bardziej praktycznie niż wczoraj, ponieważ dzisiaj oprócz pewnych kwestii w ontogenezie rozwoju dziecka, to po prostu pracowaliśmy cały czas. I prowadzący, i dzisiaj tak naprawdę podsumuję całe to szkolenie, tak? Podsumuję pewne aspekty i pewne, pewne sfery tego szkolenia, tak żeby to wszystko podsumować, ponieważ jutro będziemy też pracowali, aczkolwiek jutro już nie będę nagrywał żadnego materiału, ponieważ wątpię, żeby moje odczucia po tych kilku jutrzejszych godzinach się zmieniły. A, a więc teraz tak, yy, ogólnie jestem trochę niezadowolony, jeśli chodzi w ogóle o cały ten film, który będzie powstawał, ponieważ miałem nagrane wczoraj już jakieś tam materiały jakby z, z otoczki samego jakby otoczenia szkolenia, otoczenia dworku, gdzie jest jakby sala szkoleniowa, tak? Nagrywałem jakieś tam, jakiś tam park, jakieś wiewiórki, jakieś tam rzeźby i tak dalej. Ale nie spodziewałem się, że wczorajsze y, podsumowanie dnia zajmie mi czternaście minut, dlatego tak naprawdę wywaliłem wszystkie te poboczne po prostu dogrywki i ujęcia po to, żeby zmieścić jak najbardziej y, samą esencję kursu, żeby, a żeby ten film nie trwał po prostu czterdzieści minut, bo, no bo kto to obejrzy. Dlatego wy, jakby wywaliłem większość otoczki, jakieś tam ujęcia kawy, wiewiórek właśnie, co tam jedzą, po prostu orzechy na drzewach. To wszystko wywaliłem, starałem się zawrzeć jakieś tam oprócz pewnych tam wstawek, po prostu rzeczy, które mają związek z samym kursem. A więc tak, podsumowując jakby samo szkolenie tak ogólnie. Samo szkolenie, albo nie, dobra, samo szkolenie podsumuję na samym końcu, a teraz pewne jakby konkretne kwestie. Sam prowadzący. Jaki jest prowadzący? Otóż Jakub jako prowadzący mega dobrze wywiązał się ze swojego zadania, ponieważ w sposób bardzo logiczny, przejrzysty i jasny, przeplatając to ze swoim doświadczeniem, bardzo jasno wytłumaczył wszystkie zagadnienia tak naprawdę, wyczerpująco odpowiadał na wszystkie pytania i jakby na temat odpowiadał na wszystkie pytania. Jeśli czegoś nie wiedział, mówił, że nie wie, A to, co wiedział, bardzo jasno i przejrzyście tłumaczył, więc duże, duże propsy dla prowadzącego. Wszystko było punktualnie, wiadomo, tam kilka minut później za, zaczynaliśmy, żeby się ludzie po prostu zeszli, ale wszystko było punktualnie, na czas. Czas, o którym, w którym mieliśmy skończyć, kończyliśmy. To nie było tak, że po prostu yy, mieliśmy skończyć o, o siedemnastej trzydzieści, a skończyliśmy o dziewiętnastej, tego nie było. Wszystko było względnie punktualnie. Yy, Jakub jakby sam jakby nieraz przedłużał pewne rzeczy, bo po prostu chciał tyle informacji przekazać, że po prostu mówił, że już ostatnie zdanie, a jeszcze tych ostatnich zdań było po prostu dziesięć, tak? No to, to, to jest akurat bardzo fajne, bo starał się wyczerpywać każdy, tak, każde zagadnienie tak naprawdę całkowicie i totalnie, tak? Jeśli chodzi o jakby podział i strukturę samych, samych zajęć, to ona też była bardzo fajna, ponieważ najpierw była, był pokaz na modelu, a potem po prostu szliśmy działać w parach. Jedyny minus tego szkolenia, jaki mógłbym yy, wskazać, to to, że jakby czas na pracę w parach był trochę krótki. Tak, że jakby Jakub chciał tyle rzeczy pokazać yy, wszystkim na tylu różnych przykładach, że po prostu ja, będąc z kolegą w parze w trakcie pracy, tak, i badania, i samej terapii, my, zostawali, my zostawaliśmy tak naprawdę w środku naszej pracy, jak, jakby zostaliśmy wołani, że teraz prowadzący pokazuje pewne podobne aspekty na innej osobie, tak? To, to ma swoje plusy, ponieważ mogliśmy przez ten, w ten sposób zobaczyć wiele różnych osób, w sensie wiele te same problemy u wielu różnych osób, jak one się manifestują, tak, z różnym podejściem, ale gdzieś tego czasu na naszą pracę między sobą yy, trochę tego brakowało. To był, to jest dosłownie jedyny minus, jaki ja jestem w stanie yy, obecnie wymyślić. Jeśli chodzi o skrypt, skrypt jest podzielony tak naprawdę na pięć tematów. Jest to bardzo logicznie yy, przygotowane. Skrypt i materiały dostajemy chyba miesiąc przed samym szkoleniem, więc, więc można te materiały sobie wydrukować, przygotować, przejrzeć, zapisać pytania, co ja zresztą zrobiłem i bardzo sobie to chwalę. Yy, I jakby można te materiały swoje przywieźć na samo szkolenie, tak? Na miejscu dostaje się ten sam skrypt, tak? Co prawda czarno-biały, ja sobie wydrukowałem w kolorze, yo. Yy, ale to jest dokładnie ten sam skrypt, tak? Więc my dostajemy tak naprawdę cały skrypt już yy, na szkoleniu. Więc jeśli ktoś nie chciał tego drukować, nie musiał, bo to już było przekazane mu na miejscu.
Yy, skrypt jest uporządkowany bardzo logicznie, na pięć wykładów. Jest mnóstwo zdjęć, mnóstwo istotnych informacji. Jest to podzielone tak, że na jednej stronie jest z reguły sześć slajdów i po jednej stronie są slajdy oryginalne po angielsku, a zaraz obok są yy, przetłumaczone na język polski. Więc jak ktoś chce, może czytać w oryginale, ale jeśli się nie czuje tu na siłach, to od razu ma tłumaczenie po drugiej stronie, także wszystko jest tam jasne i przejrzyste. Także duży plus za sam skrypt. I teraz ogółem podsumowując, szkolenie dla mnie bardzo wartościowe. Szkolenie i podejście tłumaczące bardzo wiele w mojej głowie i wyjaśniające bardzo wiele mechanizmów, które w moim ciele samym zachodziły, a na które ja nie znałem odpowiedzi, tak? Czy typu jak się, jak się stabilizować, co oznacza neutralna pozycja i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tu, tutaj wchodził w duże szczegóły, bo ten film no, trwałby, <laughs> trwał, trwałby znacznie dłużej, ale ogółem podsumowując, ja ze szkolenia i z podejścia jestem bardzo zadowolony. Na pewno wezmę udział w module B. Dajcie znać, jeśli byście chcieli też relacje z modułu B, co tam jest i tak dalej. A jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego kursu, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. Ja jestem bardzo zadowolony, polecam to szkolenie tak naprawdę fizjoterapeutom, trenerom medycznym, tak naprawdę ortopedom. Bardzo fajnie się też sprawdzi u młodych fizjoterapeutów czy u młodych trenerów, którzy jeszcze są na początku tej drogi, żeby dosłownie mieć takie podstawy i takie podwaliny do tego, jak się ustabilizować i jak podejść do tematu postawy ciała. Bardzo dużo rzeczy tu się wyjaśnia, więc to bardzo mega polecam. Także jeśli macie jakieś pytania, dajcie znać. Ja tymczasem dziękuję bardzo za uwagę. Ten film będzie miał chyba z pół godziny, więc jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do końca, to Ci gratuluję i tym bardziej dziękuję. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Do zobaczenia.